Witam serdecznie w klubie Zdrofit na Bemowie. Spotykamy się tutaj dzisiaj w wyjątkowych okolicznościach, ponieważ mamy pierwsze urodziny klubu Zdrofit na Bemowie. Z tej okazji przygotowaliśmy dla klientów szeroki wachlarz zajęć grupowych fitness oraz darmowe treningi personalne na siłowni. Ponieważ mamy karnawał, to wspólnie z instruktorami wymyśliliśmy hasło w 9 godzin dookoła świata. Dlatego przygotowaliśmy dla klientów 9 godzin. Każda z tej godziny lekcji fitness jest w innym kraju, z innymi atrybutami. Są to różne, różne zajęcia, od zdrowego kręgosłupa po zajęcia wzmacniające oraz zajęcia choreograficzne. Mamy również akcenty urodzinowe, czyli balony. Mamy również nagrody dla uczestników. Każdy uczestnik dostaje na zajęciach flagę, którą sobie przykleja. I osoba, która zdobędzie tych flag najwięcej, czyli uczestnik największej ilości zajęć, dostanie od nas nagrodę specjalną. Ten wyjątkowy dzień cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Na każdą godzinę przychodzi bardzo dużo klientów i tych, którzy są naszymi stałymi klientami, i jest bardzo dużo nowych osób, ponieważ tego dnia możemy wykupić sobie karnet troszeczkę taniej niż normalnego poprzedniego dnia. Jak do tej pory było bardzo dużo osób, sala jest pełna, wszyscy się świetnie bawią, ponieważ mamy karnawał, każdy klient dostaje jakiś akcent, czy to kwiaty hawajskie, czy inne ozdoby. Jest świetna zabawa przede wszystkim i dużo ciężkiej pracy, jak to na zajęcia fitness.
Przeszkoda. O! I galopujemy dalej. Ładna pani na widoku. Nóżki razem, rączki na bioderkach, uginamy kolanka.